To będzie wyjątkowo długa kąpiel. Już po raz trzeci Krzysztof Gajewski spróbuje w ciągu trzech dni przepłynąć sto siedemdziesiąt kilometrów i tym samym pobić światowy rekord w pływaniu długodystansowym.
Jak do tej pory w czasie dwóch pierwszych prób przegrałem z hipotermią w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy próbowałem przepłynąć tutaj sto siedemdziesiąt kilometrów. Po trzydziestu paru godzinach, e, wyszedłem z wody z uwagi na hipotermię. Wtedy woda miała siedemnaście stopni. W tej chwili ma dwadzieścia jeden czy dwadzieścia trzy nawet tutaj przy brzegu, więc jestem bardzo pozytywnie pod tym aspektem nastawiony, więc tutaj się tego nie boimy aż tak bardzo. Więc zostają kwestie mentalne, tak? To jednak jest kilkadziesiąt, blisko nawet trzy doby ciągłego ruchu w wodzie, czyli mamy tutaj trzy doby bez snu, trzy doby wysiłku, e, potrzebę uzupełniania olbrzymich ilości kalorii w wodzie i dochodzi do takiego momentu w trakcie płynięcia, kiedy płyniesz, płyniesz kilkadziesiąt godzin, uzmysławiasz sobie, że już naprawdę nie masz siły płynąć dalej i nagle z tyłu głowy zapala się taka lampa, wow, to jeszcze trzydzieści godzin takiego ciągłego wysiłku, który z czasem będzie tylko i wyłącznie gorszy.
Pływak wystartował w czwartek siódmego sierpnia z plaży Centralnego Ośrodka Sportu w Giżycku. Przepłynie trzy pętle o długości pięćdziesięciu sześciu kilometrów. Jego trasa wiedzie przez jeziora Kisajno, Dargin, Mamry i Święcajty. By jego rekord uznały światowe gremia, Krzysztof Gajewski stosuje się do wytycznych międzynarodowych organizacji pływackich, takich jak Marathon Swimmers Federation. W zmaganiach pływakowi będą towarzyszyć obserwatorzy, którzy na bieżąco będą sprawdzać, czy zachowuje on wymogi federacji. Po zakończeniu wyzwania do M S F zostanie wysłana dokumentacja z próby pobicia rekordu. Na tej podstawie organizacja wyda decyzję o ratyfikowaniu przepłynięcia. Krzysztofowi będzie towarzyszyć również jego drużyna.
To jest dwudziestu kilku członków załogi bezpośrednio odpowiedzialnych za moje bezpieczeństwo, za wszystkie sprawy dookoła. Bezpośrednio przy mnie będą płynęły dwa kajaki, z których to kajaków po prostu do wody jest wrzucany bidon. Ja mogę, unosząc się na wodzie, uzupełniać płyny, odrzucam bidon z powrotem, płynę dalej. Więc tutaj, e, cała ta logistyka również przyjmowania płynów, pokarmów jest duża. E, jak us-, uzmysłowimy sobie, że w ciągu trzech dni jest to pięćdziesiąt litrów płynów do uzupełnienia i blisko trzydzieści czterdzieści tysięcy kalorii, to nagle sobie uzmysławiamy, wow, spróbujmy w normalnym życiu przez trzy dni wypić osiem baniaków pięciolitrowych wody i dochodzimy do wniosku, no to się wydaje na pierwszy rzut oka niemożliwe, jednak, e, sporty ekstremalne tak bardzo dużo od nas wymagają, że nasz organizm też w tych aspektach żywieniowych musi bardzo mocno się adaptować.
Krzysztof Gajewski od dziesięciu lat jest zawodowym pływakiem ekstremalnym i ma na swoim koncie kilka rekordów. W ubiegłym roku pobił rekord świata w pływaniu lodowym, zaś cztery lata temu w pływaniu czterdziestoośmiogodzinnym.
Żaden pływak nie lubi pływać długich dystansów, ale każdy uwielbia mieć je przepłynięte i tutaj właśnie o to chodzi, o taką świadomość tego, że wow, zrobiłeś coś, co wydawało się tobie i wszystkim nieosiągalne, wow, zrobiłeś coś, co twój organizm przez wiele godzin krzyczał, że jest nieosiągalne i niemożliwe, ale jednak siłą woli pokonałeś wszystkie te problemy po drodze.
Oprócz motywacji ważny jest też odpowiedni trening.
Na pewno jest to sport, który wymaga już dużego poziomu profesjonalizmu, wielu lat i doświadczenia, i też bezpośredniego przygotowania do takiego projektu. Jak w każdym sporcie podstawą treningu jest sport, który uprawiamy, czyli pływać, w tym wypadku pływać bardzo dużo, po sto, sto kilkadziesiąt kilometrów tygodniowo, to jest trzydzieści, czterdzieści często godzin tej treningu w ciągu tygodnia. Więc tutaj ten taki aspekt czysto pływacki jest bazą do całości tego projektu.
Światowy rekord w pływaniu długodystansowym po jeziorach ustanowiła Amerykanka Sarah Thomas. W ciągu sześćdziesięciu siedmiu godzin przepłynęła ponad sto sześćdziesiąt osiem kilometrów. Tego, czy Krzysztofowi uda się pobić ten wynik, dowiemy się w sobotę około godziny piętnastej. Meta również będzie na plaży Centralnego Ośrodka Sportu w Giżycku.